Witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym filmie i jak widzicie, dzisiaj będziemy rozmawiać o YouTube, czyli pomyślałam, że pokażę Wam kanały, którymi warto się zainteresować i być może zainteresuje Was to, jakie kanały oglądam na co dzień, więc jeśli jesteście zainteresowani, to zapraszam Was do mojego YouTube'a. Pierwszym kanałem, który chcę Wam polecić i tak naprawdę ten film powstał z racji na Patrycję, ponieważ muszę Wam ją polecić, to jest tak kreatywna osoba, tak uwielbiam jej filmy, że po prostu zawsze, gdy widzę ją w subskrypcjach, że wyskoczył nowy film, od razu włączam i oglądam, ponieważ nie mogę doczekać. Tak naprawdę Patrycja, jeśli mnie oglądasz, a wiem, że mnie oglądasz, to moja przygoda z Tobą rozpoczęła się od tego filmiku. Biegam, bo lubię żreć. To jest po prostu hicior. Po prostu tak nam się wryła ta twoja piosenka w głowę razem z moim mężem, że po prostu przez tydzień chodziliśmy i ją nuciliśmy, więc po prostu jesteś the best, mega kreatywna osoba. Po prostu jej filmy są zrobione naprawdę fantastycznie. Cały czas się rozwija, jest różnorodnie i wideo, widzicie, ostatnio było jak robiłam makijaż w liceum, bardzo interesujący film i tym, co się dzieje, gdy się starzejesz, to jest film bardzo dobry dla gimnazjalistów, ponieważ takie rzeczy, o których mówi Patrycja tutaj w filmie, dzieją się chyba z każdym człowiekiem i też macie tutaj film, czego uczą teledyski, chyba dwa są takie. Ogólnie to, co jest teraz na czasie, to ona porusza te tematy, naprawdę jest bardzo taka, no nie wiem jak określić cię, rozsądna i po prostu mądrze gada, więc cóż tu więcej chcieć, ma niecałe 3000 subskrypcji, subskrybujcie, ponieważ rozrywka z Patrycją jest murowana. Kolejny kanał, który prowadzi mega śliczna dziewczyna, to Missdzoasia. Jak widzicie, tematy są poruszane typowo kosmetyczne, naprawdę bardzo profesjonalne filmy, zbliżenia, wszystko pięknie opowiedziane i po prostu sam Twój widok, Asiu, jest powodem tego, aby odpalić Twój filmik. Oglądam. Ostatnio właśnie nagrała Asia, co kupiła na promocji w Naturze, minus 40%. Niedługo będzie promocja w Rossmannie, więc teraz wysyp tego typu filmów będzie na pewno większy. I po prostu jeśli chcecie się dowiedzieć czegoś więcej o Asi, to jest to oczywiście tag o mnie. No i ogólnie rzecz biorąc, ulubieńcy i taka typowo Tematyka no, nasza urodowa, beauty jest tutaj poruszana, więc jeśli chcecie kolejną opinię na temat kosmetyku następnej dziewczyny, to polecam Wam serdecznie Asię, Missdzoasię. Z kanału Asi przeskakujemy do kanału Moniki, czyli AkinAA1. To jest Monika. Monikę powinniście znać. Monia tutaj robi filmy, jak widzicie, typowo również urodowe. Są też vlogi. Bardzo sporo fajnych hauli. Teraz interesuje się bardzo pielęgnacją naturalną, więc ogólnie rzecz biorąc możecie sobie tutaj obczaić nowości w tym temacie, ponieważ jak widzicie tutaj na przykład ostatni film, który zamieściła przedwczoraj, jak widać, dotyczy nowości kosmetycznych i tutaj naprawdę ona przykłada się bardzo do filmów i każda jej recenzja jest mega rzetelna, więc tutaj na pewno możecie się spokojnie sugerować tym, co ona mówi. Robi również tagi i po prostu jest też normalnie miłą bardzo osobą i mam nadzieję, Moniczko, że kiedyś się spotkamy, kiedy będę w moich rodzinnych stronach, postaram się odwiedzić Twoje miasteczko i może uda nam się spotkać osobiście, bo to jest jedno z takich też moich YouTube'owych marzeń, żeby się z Tobą spotkać. Jak już jesteśmy w tematyce kosmetycznej, to nie może zabraknąć również kanału Marty. Marta ostatnio została polecona przez Oleskę, więc subskrypcji ma trochę więcej, ale być może do niej jeszcze nie dotarliście. Marta, czyli YouTube'owa Smesz, mam nadzieję, że dobrze przeczytałam, tak, Smesz, prowadzi naprawdę mega kanał, który jakościowo, jeśli chodzi o obróbkę filmów, tło, jakość jak żyleta po prostu, jeśli chodzi o ostrość filmów. I po prostu jest również bardzo taką energiczną osobą, która nie boi się wyrazić zdania na temat kosmetyku i jest bardzo też taka rygorystyczna, jeśli mogę powiedzieć, jeśli chodzi o recenzję, więc jeśli jej się coś nie spodoba, to po prostu to pojedzie i nie będzie miała z tym żadnych problemów. I ogólnie jak widzicie, makijaż bez lustra na przykład, różnego rodzaju haule, ulubieńcy, też widzę tutaj vlogi i tak dalej. Jak widzicie tutaj na przykład kombinuję też z kolorem włosów, nowości jakie są, też na ich temat się wypowiada, więc pod tym względem również kanał Marty jest godny polecenia.
Teraz troszeczkę mniej kosmetycznie, bo będzie o kanale HandmadeBox. Niestety nie znalazłam tutaj nigdzie na stronie Twojego imienia i wybacz mi, nawet jeśli mówiłaś to w filmiku, to jakoś mi tutaj wypadło to z głowy, ale po prostu na tym kanale znajdziecie, jak się możecie domyślać, rzeczy, które można zrobić własnoręcznie i on jest poświęcony głównie szyciu, które w ostatnim czasie bardzo mnie interesuje i chciałabym, żebyś wiedziała, że Twój filmik tutaj z tymi pluszowymi kotami zainspirował mnie do zrobienia takiego kota. O, poczekajcie, wam tutaj wyciszę. Do zrobienia takiego kota i po prostu to jest cudowna sprawa, że można się tak zainspirować w internecie. Zrobiłam też na podstawie Twojego filmiku taki igielnik ze słoika. Po prostu jest fenomenalny i Tobie wyszedł przepięknie. O, tutaj jest ten igielnik, więc po prostu jak widzisz, zainspirowałaś mnie nie jeden raz. Też planuję zrobić takie tulipany. Zrobiła również Pokemona i też robi różnego rodzaju przeróbki i też lifehacki takie dotyczące szycia robi, więc pod tym względem mam nadzieję, że zmotywuję Cię do tego, aby robić filmy częściej, ponieważ robisz to bardzo dobrze, wszystko jest ekstra pokazane, więc pod tym względem po prostu klikajcie, subskrybujcie, ponieważ ma tylko 142 subskrypcje, prowadzi również bloga, więc myślę, że kanał na YouTube jest taki wspomagający bloga, ale po prostu tutaj naprawdę mam nadzieję, że filmy będą pokazywać się regularnie, że będziesz miała czas na to, aby je publikować, bo sama wiem z własnego doświadczenia, że filmy typu DIY są bardzo czasochłonne, ale mam nadzieję, że tutaj na tym kanale będzie się działo dużo, dużo więcej i nie jeden raz mnie jeszcze zainspirujesz. I ostatni kanał, który chcę Wam polecić, to będzie kanał vlogowy Milenki, czyli Milena Wilamowska ma swój kanał właśnie pod tą nazwą, który skupia się tylko i wyłącznie na vlogach. Milenka uwielbia kręcić filmy i jej filmy są przepiękne, nie tylko oprawa muzyczna, ale też ujęcia są piękne i po prostu sama przyjemność jest oglądania tego filmu, każdego z filmów, mimo tego, że jest ich tutaj bardzo mało, ale po prostu Milena jest na pewno zapracowaną youtuberką, ponieważ ma ten kanał swój makijażowy oraz jest jedną z dziewczyn, która prowadzi kanał AvonMakeupTV, więc pod tym względem myślę, że tutaj YouTube jest sporą częścią jej życia, ale tak jak Wam powiedziałam, jej vlogi są przepiękne, oprawa muzyczna i też nie są jakoś bardzo długie, więc można je sobie w międzyczasie puścić i po prostu się zrelaksować z nimi. I jej kanał vlogowy ma niecałego 1000 subskrypcji, więc klikajcie, jeśli lubicie doznania takie estetyczne, jeśli chodzi o filmy. A teraz, moi drodzy, przeskakujemy na kolejne okno, w którym pokażę Wam moje subskrypcje i tutaj możecie zobaczyć filmy, które w subskrypcjach mi w ostatnim czasie wyskoczyły, a w kolejnych kartach sobie otworzyłam po prostu kanały, które lubię oglądać w pierwszej kolejności, filmy z kanałów, które lubię oglądać w pierwszej kolejności. Więc tutaj nie będę Wam wspominać o Karolinie ze stylizacji, o Red Lipstick Monster, bo chyba cały kraj ją po prostu ogląda. Więc tutaj Wam troszeczkę przejadę, żebyście mogli rzucić okiem na filmy, spośród których tak naprawdę wybieram te, które najbardziej i tematyką, i po prostu sympatią do danego vlogera mnie interesują, więc pod tym względem tutaj macie taki szybki przegląd. I po prostu nie przedłużając, przeskakuję na kolejne karty, w których zobaczycie filmy, które oglądam w pierwszej kolejności i moim ulubionym kanałem, jak możecie się domyśleć, jest Avon Makeup TV. Dziewczyny, to był po prostu strzał w dziesiątkę Avonu, że stworzył tego typu kanał i że wybrał po prostu te dziewczyny, a nie inne. Uwielbiam każdy filmik z makijażem, oglądam od początku do końca. Macie zarówno fryzury, jak i makijaże, jak i manicury, i stylizacje, i po prostu co miesiąc przegląd katalogu oraz nowości, które są w katalogu. Dziewczyny pokazują je na żywo, więc można się bardziej zasugerować ich zdaniem niż tym, co jest w katalogu, bo często zdjęcia w katalogach są przekłamane, więc pod tym względem uwielbiam je i cieszę się, że filmy publikują codziennie. To jest mój numer 1. Kolejny to dziewczyny, czyli Kasia i Justyna z kanału Love and Great Shoes. Po prostu uwielbiam je też. Dziewczyny prowadzą taki kanał, który jest, jak ja to określam, czysty, czyli nie ma tutaj miejsca na żadną wpadkę. Wszystkie przebitki są przepiękne, ich stylizacje są po prostu takie, że ja sobie marzę, żeby kiedykolwiek po prostu tutaj chociaż w pewnym stopniu się ubierać tak jak one, więc pod tym względem naprawdę można się mega zainspirować. Ich vlogi są też cudowne i po prostu, no myślę, że tutaj dziewczyn nie ma co przedstawiać, no bo wszystkie je znamy.
Ten kanał jest stosunkowo młody, ale uwielbiam i w każdy poniedziałek o 18 możecie zobaczyć film na kanale Sprytne Babki. Subskrypcji mają mnóstwo dzięki chłopakom z 5 sposobów na. Chłopaków też oglądam, ale nie będę o nich tutaj wspominać. Dziewczyny naprawdę robią kawał dobrej roboty. Kanał jest prowadzony bardzo podobnie jak 5 sposobów na. I po prostu raz, że one swoją osobowością zarażają i po prostu robią wszystko na jak najwyższym poziomie, więc tutaj temat oszczędzania ostatnio był poruszany, lifehacki, jedzenie, po prostu zapraszają też gości i to jest naprawdę bardzo taki inspirujący filmik, więc tutaj myślę, że więcej na ich temat nie trzeba mówić. Kolejnym kanałem, jak widzicie, jest PatiTV. Może wszystkich filmów, Patrycja, Twoich nie oglądam, ale często po prostu intryguje mnie tytuł Twojego filmu i lubię również Twój sposób bycia, to jak wyrażasz swoje zdanie na konkretne tematy. Kolejna moja ulubienica to oczywiście SylviaInGlitter. Uwielbiam Cię, Sylwia, oglądam każdy z Twoich filmów, śliczna jesteś, mam nadzieję, że jak będziesz następnym razem w Krakowie, to się spotkamy po prostu, ponieważ no, też to jest jedno z moich marzeń, żeby zrobić z Tobą selfiaczka, zamienić kilka słów, ponieważ naprawdę jesteś bardzo miłą i ciepłą osobą i uwielbiam oglądać Twoje filmy. Kolejna osoba to szavkaWORLD i lubię również w przerwach oglądać Twoje filmy i zazwyczaj vlogi oglądam w momencie, kiedy ćwiczę na Orbitreku, wtedy po prostu nadrabiam zaległości, mogę zobaczyć, co się tam u Was dzieje i tak dalej, więc również tak na zmianę vlogowe kanały oglądam. Tu po prostu moja ulubienica z ulubienic wszystkich, po prostu Milenka, uwielbiam Cię. Po prostu Twoja fascynacja obróbką filmów i to, jak one są czyste, to jest po prostu czystość w pełnym tego słowa znaczeniu, jeśli chodzi o filmy. Na kanale Milenki macie przegląd wszystkich kosmetyków, nie tylko tych bardzo drogich, ale również tych takich ogólnodostępnych, drogeryjnych. Jej makijaże są przepiękne, w ogóle Ty jesteś przepiękna i po prostu każdy Twój filmik oglądam, ponieważ to jest przyjemność sama w sobie, więc pod tym względem naprawdę koniecznie musicie zasubskrybować Milenkę, bo to, co ona robi na YouTubie, to jest po prostu majstersztyk. Kolejna osoba to Karolina Sobańska i tutaj jej Filmy odnośnie diety wegańskiej są bardzo interesujące. Jej osoba jest również bardzo taka po prostu zarażająca, ponieważ jest bardzo miła, otwarta, jej głos jest taki właśnie uspokajający i również jej wiedza merytoryczna, jeśli chodzi o dietę wegańską, jest bardzo na wysokim poziomie, więc pod tym względem, jeśli Was ta tematyka interesuje, to oczywiście kanał Karoliny zostawiam Wam na dole pod filmem. Zostały mi dwa ostatnie tutaj karty z kanałami i tu mamy Karolinę kolejną, czyli Viva Aviva. Również Cię uwielbiam, jesteś prześliczną osóbką i bardzo kreatywną, więc pod tym względem, jeśli interesuje Was temat mody, również też kosmetyków, tematyka włosowa, że tak to określę, jest też u niej na kanale. Po prostu mega, mega, mega osoba, więc tutaj myślę, że Vivę mówię. <laughs> Karolinkę myślę, że większość osób również zna, ponieważ współpracuje też z Rossmannem, więc pod tym względem naprawdę polecam Wam również jej kanał osobisty, nie prywatny. <laughs> To chciałam powiedzieć. I ostatni kanał, jeśli chodzi o vlogi. Jeśli chodzi o vlogi, to nic nie przebija po prostu rodziny Ogrodowczyków. To jest po prostu kanał, który myślę uwielbia wiele osób. Wszyscy chcą śledzić na bieżąco wasze życie, perypetie i to, co się dzieje u was po prostu na co dzień. Cudowna, miła, ciepła rodzina, po prostu niesamowici ludzie i każdy filmik, jakieś przemyślenia, emocje i tym podobne odczucia w człowieku, że tak powiem, wymusza. Po każdym filmie jest jakieś przemyślenie i ich filmy utwierdzają w tym, że rodzina jest najważniejsza i to o rodzinę powinno się najbardziej dbać. Więc takim to sposobem zakończyłam mój film odnośnie YouTube'a, tego co oglądam, co lubię oglądać, kogo Wam polecam, więc mam nadzieję, że film okazał się dla Was przydatny. Jeśli macie jakieś swoje ulubione kanały, które chcecie polecić, to oczywiście piszcie mi na dole w komentarzach. Na dole pod filmikiem również znajdziecie linki do tych wszystkich kanałów, więc mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas i z tego miejsca dziękuję i do zobaczenia. Pa!